W moim przekonaniu bez sprawiedliwości wobec tych, którzy od, odpowiadają za atak na nasz naród trzynastego grudnia, nie będzie Polski sprawiedliwej.
Ludzie nie wierzą, że coś tutaj zmieni się. Zmieni się! Zmieni się!
Bo ja przypomnę, że przecież to nie jest tylko sprawa Warszawy, gdzie mamy te pomniki chwały Armii Czerwonej, które powinny być dawno usunięte, ale to samo jest i w Małopolsce, w Nowym Sączu, gdzie jakiś dupek, który jest prezydentem miasta i to dupek z PiSu, mówi, że nie usunie. A jeżeli się go pyta dlaczego, to odpowiada, bo nie chce. Więc ja mam do Państwa taką prośbę, że może to Ministerstwo Oświaty, które usuwa to, może ten dupek z Nowego Sącza, Ryszard Nowak, potrzebuje jakiegoś kopniaka, żeby ten pomnik usunął, bo jak długo jeszcze można prosić i błagać, pisać listy, żeby panowie sędziowie byli uczciwi, żeby prokuratorzy, prokuratorzy byli uczciwi, żebyśmy mieli uczciwy rząd. Ten pomnik Armii Czerwonej w Warszawie, który jest pilnowany przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. No nie pilnują, nie bronią nas przed złodziejami i mordercami, bronią pomnika Armii Czerwonej, państwa, które już nie istnieje, przynajmniej z nazwy go nie ma. Zamiast bronić nas, to bronią. Tak nawet za komuny nie broniono. I ja mam taką prośbę do państwa, żeby wziąć sprawę w swoje ręce i coś, coś z tym zrobić, bo nie możemy tak na to pozwalać dłużej.
Halo, tu serce Polski, tu mówi Warszawa. Nie potrzebowe śpiewy wyrzucą z audycji. Nam dupa starczy dla nas i starczy go dla was. Halo, tu serce Polski, tu mówi Warszawa. Nie potrzebowe śpiewy wyrzucą z audycji. Nam dupa starczy dla nas. I